Tu jest droga. Tam na dole jest mostek. A w krzakach jest coś, co miało tego mostku pilnować. I tak to wygląda. W środku są jakieś podziemne komnaty, ale żeby je spenetrować, to warto mieć latarkę. A jak się wejdzie na górę, obiekt z drugiej strony wygląda w ten sposób. Jest tutaj schowany, jest bardzo blisko drogi, ale jeżeli się nie wie, że to tutaj jest, to nie ma możliwości, żeby to zobaczyć i tu dotrzeć. Tak wygląda ten obiekt. Z drugiej strony droga. I pomimo, że jest przy drodze, to jeżeli się nie wie, czego się szuka i że to tutaj jest, to na pewno się przejedzie i tego nie zauważy. Mała ciekawostka. Droga leśna przecina taką dziwną konstrukcję. Tak właśnie wygląda zapora przeciwczołgowa, która się tutaj ciągnie przez las kilometrami. Troszeczkę betonu tutaj zostało wylane i to się ciągnie tam dalej, dalej, dalej przez parę ładnych kilometrów.